Nazywam się Katarzyna Zdanowicz, witam Państwa serdecznie na premierze najnowszej własnej produkcji player kropka p l, serialu dokumentalnego Legenda, którego premiera już niebawem na platformie player kropka p l.
Kocham Legię, ponieważ że czuję się tam jak w domu. Jest ze mną odkąd pamiętam. Po prostu kocham ją.
Cześć, Ela.
Dzień dobry.
To jest, proszę Państwa, Ela Mrowińska, jedna z bohaterek naszego serialu dokumentalnego. Miałam
Odkąd Ela była mała, obcowała z Legią. Wiadomo, nie chodziliśmy na mecze, jak była malutka, ale miała styczność poprzez y, moją osobę i żony, że oglądaliśmy mecze w domu, rozmawialiśmy, interesowaliśmy się tym. I, i w tym, w tym duchu później padł wybór jej, że, że chce grać w Legii.
Jaki jest twój ulubiony piłkarz?
Guilherme.
Ja to kochana, odwróć się za siebie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Buenos dias.
Ah, buenos dias.
O principal de tudo ela tem, que é muita vontade de aprender e, e é apaixonada por futebol. Eu acho que ela ainda vai se desenvolver mais e mais, mas dá pra ver que ela tem, que ela tem jeito pra coisa.
Nie możemy się doczekać. Jesteśmy ciekawi, jak to wyszło tak naprawdę, bo, nie wiemy, nie wiemy, jak to wyjdzie, także jesteśmy bardzo ciekawi.
Bo, bo nie widzieliśmy nic.
A e, zwiastun był też super i naprawdę zaskakujący był, także niecierpliwie oczekujemy.
Não, acredito que sim, porque é, o Legia não, não, não tem só fãs aqui na Polônia, né? Tem fãs, né, na Europa toda, no mundo todo, é, principalmente no Brasil, né? Toda a minha família segue tudo do Legia, então os meus amigos, é, é, todas as pessoas que gostam daquilo que eu faço, é, acredito que vão assistir esse documentário e, e vão procurar dar mais visualizações pro vídeo e pra, e pro documentário. É, eu acredito que tem sim tudo pra ser, porque pelo que a gente viu aqui é um documentário super organizado, super bem feito, então acho, acredito que toda a equipe da, da Player tá de parabéns, porque fizeram um excelente trabalho.
Taka jest Legia.